Jak się pisze mężczyzna?
My, M, L, Ż, Czy.
<laughs> Jakie L?
Zacytuj fragment inwokacji.
Litwo, ojczyzno moja, ty jesteś jak zdrowie.
Litwo, ojczyzno moja, ty jesteś jak zboże.
<laughs> Litwo, ojczyzno, ty jesteś jak zboże. Zacytuj inwokację. Jakiś fragment. No każdy musiał inwokację czytać.
Myślę, więc jestem.
No właśnie, nie myślisz.
Litwo, ojczyzno moja, ty jesteś jak zdrowie.
Ile ci trzeba
Trzeba, Polak się coś dowie.
Co? Ile trzeba polać?
Ile?
Że ja spałem na lekcjach polskiego, nie? Albo mnie nie było, więc...
Dobrze, to co pan Tadeusz ma wspólnego z inwokacją?
Pan Tadeusz?
To chodzi o to, że ten język był taki starodawny?
Kto napisał Quo Vadis?
Henryk Sienkiewicz.
Sienkiewicz.
Quo Vadis? O rany. Mickiewicz.
No prawie.
Ten, Żeromski? Nie, chyba tak. To jest coś podobnego.
A co to oznacza, wiecie?
Dokąd zmierzasz?
No widzicie, i co się baliście? To jest pytanie. To jest pytanie.
No, naprawdę?
Tak, Quo Vadis. Co tam się działo?
Z podpaleniem chyba.
Co podpalali?
To nie Było...
miasto.
Czyli co, Quo Vadis to znaczy podpalić miasto?
Nie,
Nie, to miało jakiś głębszy sens.
No właśnie.
Na przykład twoja mama idzie po zakupy i nie wiesz, że ona idzie po zakupy. I co się jej pytasz?
Czy idzie na zakupy?
<laughs> Tak, bo Henryk Sienkiewicz napisał książkę Quo Vadis, czyli czy idziesz na zakupy.
Takie dokąd zmierzasz? Coś takiego.
Dokładnie tak. Dokąd No właśnie.
Kujonem jakby co. Zdawałam rozszerzoną maturę z polskiego.
No, a pani jest blondynką.
Hej, uważaj.
Jakie dzieła składają się na trylogię Sienkiewicza?
Potop. Odpowiada. Potop, Krzyżacy, Ogniem i mieczem.
Prawie dobrze. Jedno trzeba wyeliminować.
Krzyżacy.
Tak. I co tam było za Krzyżaków?
Pan Wołodyjowski.
Bardzo dobrze.
Potop, Quo Vadis.
Dalej Co? Krzyżacy.
Nie Krzyżacy.
Pan Tadeusz?
Skręć, proszę. To nie to, to nie to. Skręć, skręć. Tutaj są ludzie, którzy teoretycznie mają podpowiadać, tylko że oni podpowiadają niepoprawnie, więc nie słuchaj się.
Krzyżacy?
Woło.
Ten wojo...
Woło.
<laughs> Wołodziejski.
Woło. Pan Wołodziejski, pan Wołodyjowski, ale było blisko. Kim był Gall Anonim?
Nie wiadomo.
Nie, był anonimem, wiadomo.
Nie, to był kronikarz.
Potwierdza pani?
Tak, tak.
Ja myślę, że jakby pani powiedziała, że on był zabójcą, to pani, a tak, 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 był zabójcą.
To prawda.
A mówi się włączać czy włączać?
Włączać.
A czemu nie włączać?
Bo jest włącznik, a nie włącznik.
Mówi się włączać czy włączać?
Włączać.
Anczać?
Włączać.
Włączać.
A czemu nie włączać?
Bo włączyć to można...
Wszystko, a włączać nic.
Włączać.
Włączać? I co włączacie?
Telewizor albo no światło.
W którym roku Wałęsa otrzymał literacką Nagrodę Nobla?
Nie, literackiej nie otrzymał, dostał pokojową.
Nigdy nie otrzymał literackiej Nagrody Nobla.
Wałęsa otrzymał. 9-8?
Był sierpień 8-9 to po tym roku musiało być. Albo...
No tak, bo musiał mieć co napisać o tym, nie?
96.
A pamiętasz za jakie dzieło?
Nie.
1970 chyba drugi.
72 to on dopiero myślał o tym, jak skoczyć przez płot, nawet jeszcze nie myślał.
Obstawiam, że 90.
Ja obstawiam 9-4.
No dobra, a jaką książkę napisał?
Biografię.
W 1995.
89.
A za jakie dzieło?
Za Quo Vadis. Nie! Wałęsa!
A wiesz w ogóle kim był Lech Wałęsa?
Tak.
Kim?
Wałęsa to był ten, co ten. Prezydent.
I co zrobił?
Rządził.
A wcześniej?
Był dzieckiem.
Dokładnie, <laughs> był dzieckiem. A metafory? Przykład?
Metafora? Słońce jest czerwone.
Gdzie jest ta metafora? <laughs> Chyba ją ominąłem.
No, że coś odbiega od rzeczywistości.
Nie wiem, ja też tego nie zrozumiałem, co on powiedział, nie?
No na przykład jak Litwa, ojczyzna moja jest jak zdrowie. No, to jest metafora.
Dobrze. A nie zboże?
A oczy lśniły niczym gwiazdy na niebie. Nie, to nie będzie to.
Kolejne pytanie. Ale jest druga karteczka. Nie.
A co tu na was grane? Co tu na was grane?
Ale tu numer telefonu sobie zapisuję. Po nagraniu wezmę pani też. Nie. Musiała pani tak zdisować mnie tym śmiechem. Jest mi przykro. Co to jest eufemizm?
Eufemizm to jest zastąpienie wyrazu, który nie pasuje do danego rejestru, którego używamy, innym, który jest bardziej odpowiedni.
Co to jest ten eufemizm, no?
Jestem mistrzem drugiego planu.
No to chodź pomożesz.
Był już mistrzem pierwszego.
Eufemizm.
Co to jest eufemizm?
Ja chcę znać pytanie najpierw.
No to co to jest eufemizm?
Nie wiem.
Niech zostanie tym mistrzem drugiego planu. No to chodzi. To pani powie, czym jest eufemizm jeszcze, żeby tutaj ten. A później koleżanka, jeżeli pani mi nie powie.
Mi się to kojarzy z jakąś euforią, czyli...
Nie wiem. Ja też nie pamiętam. Było takie słowo, ale nie wiem, co to znaczy. Nie pamiętam.
Koleżanka też nie wie.
Nie chcę.
Jeżeli koleżanka nie wie, A ja to w ogóle nie wiem, czy dobrze wypowiedziałem.
to ja to na pewno nie będę wiedziała.
A jak się pisze mężczyzna?
Przez my. Mogę dalej?
M, E, Ż, Czy, Z, N, A. Samo rzecz.
Dobrze, dobrze. Jak się pisze mężczyzna?
My, M, E, Ż, Czy.
<laughs> Jakie E?
Mężczyzna. To jest prawdziwy mężczyzna, proszę państwa. To jeszcze raz.
Dobry.
O ży z kropką pewnie, nie?
Nie, no przeliteruj.
My, E.
A jak się pisze mężczyzna?
Ale że jak piszę, no M.
E czy M?
No nie, przez E.
I później?
No Ż. Na czym jest?
Jakie Z?
No z kropką.
No, za prosto ci zadałem. M jak mama i co dalej? My jak mama, co było dalej?
E jak wiertarka.
Jak Edward.
E jak wiertarka?
Tak.
Kurwa, co wy szyjecie, panowie?
Dobra, no.
Nie, nie dam wam spokoju, jeżeli nie zrobimy tylko mężczyzny, no. Musimy go przerobić. M jak mama, co dalej?
T jak tata.
<laughs> No dobra, M jak mama, E jak ekran, N jak noktowizor.
Pamiętajcie, aby obserwować nas na Instagramie, ponieważ wstawiamy tam na bieżąco zdjęcia i filmy z nagrań.
Chcesz nam pokazać jakieś zdjęcie? Dodaj hashtag #maturatobzdura i do zobaczenia za 2 tygodnie.
Chodź, bo podchodzimy za blisko, operator już traci ostrość, mimo że jest na trzeźwo. Więc Eufemizm.
jeszcze.
No po tym wywiadzie na pewno się schleje. Jak miał na nazwisko Czesław Miłosz?
Miłosz.
Dobrze. No, ja nie złapałem pani. Myślałem, że jak spojrzałem na blond włosy, to są farbowane, tak?
Oczywiście, że nie.
Nie, nie, to są prawdziwe blond włosy?
Pewnie.
Ściema taka.
Ja bym chciał pozdrowić mamę, tatę, moją siostrę, albo dwie nawet.